Witam, witam, tu Pelikan. I co? Opłaca się być na ty? No, czy opłaca się być? E, mamy tutaj czterdzieści sześć kapselków. Wybijałem wszystkie kody. E, w tej promocji no codziennie można wybijać tylko trzy. Także troszeczkę to trwało. E, kapselki pochodziły z różnych sklepów, od różnych osób, też niektóre były znalezione. I co? Na te czterdzieści sześć kapsli nic niestety nie wpadło. Nic, nic, żadna nagroda nie wpadła. Nic żeśmy nie wygrali. Tak więc tak to wygląda. Tak to się opłaca być na ty. I co? Kapselki. Jedna edycja, ale są oczywiście dwie sygnatury. One się od siebie różnią. Nie wiem, czy to będzie widać. O, te mają sygnaturkę po tej stronie, o tutaj. No, a drugie mają tutaj poniżej. Także dwa różne kapsle. No tak, nie wiem, czy to kamera oddaje, ale na pierwszy rzut oka te są takie bardziej matowe. Te się bardziej, bardziej świecą. Także e, tak to wygląda promocja tych kapselków. Ja oczywiście sobie zasilę mój katalog, bo to ta, ta seria Przejdźmy na ty, być na ty z królami, tak. Sporo tego już jest. Tak więc kolejne dwa kapselki zasilają tutaj stronę z kapselkami browaru tyskiego. No. Tak więc tak to wygląda. Te kapselki trafiają oczywiście na wymianę. Tak więc pozdrawiam serdecznie i do zaś.